Witam serdecznie, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Zapraszam na komunikat gruszowy. Jestem w kwaterze konferencji. Grusze kwitną, można powiedzieć, że wszystkie odmiany. I co ważnego, co takiego ważnego przed nami i na czym powinniśmy się skupić w najbliższych dniach w naszych sadach gruszowych. Tym razem z podziałem na odmiany. Będę mówił nie tylko o konferencji, ale i o innych odmianach grusz. A to dotyczy zabiegów giberelinowych. Mamy kwitnienie w gruszach, więc zabiegi giberelinowe, które są nieodłącznym zabiegiem właśnie w tym gatunku, w tych sadach. Jak sobie zaplanować strategię zabiegów giberelinowych? Czy we wszystkich sadach, we wszystkich odmianach są one potrzebne, wskazane? Myślę, że tak. W odróżnieniu od jabłoni i poszczególnych odmian jabłoni, to w gruszach można powiedzieć, że we wszystkich odmianach ten zabieg z wykorzystaniem preparatów giberelinowych jest potrzebny, jest wskazany, nawet pomimo tego, że grusze dobrze kwitną, czy bardzo dobrze, jest wiele takich kwater. Tutaj akurat jestem w kwaterze konferencji, która charakteryzuje się dość silnym wzrostem i na tym dolnym piętrze, na tak zwanym stole jest słabe kwitnienie, ale już u góry na wierzchołkach jest to kwitnienie całkiem dobre. Niemniej jednak w sadach, w których wydaje nam się, że kwitnienie jest dobre albo bardzo dobre, no, historia pokazuje, że pomimo tak mocnego, obfitego kwitnienia nie zawsze mieliśmy dobre plony, ponieważ przebieg pogody w kwitnienie, przymrozki, ale również i intensywny opad zawiązków, pomimo tak dobrego kwitnienia, no, sprawiały, że plony były umiarkowane albo słabe. Dlatego uznajemy ten zabieg giberelinowy jako standard we wszystkich odmianach, we wszystkich kwaterach, czy to będzie konferencja, czy lukasówka, to polecamy. W pełni kwitnienia zabieg preparatem giberelinowym zawierającym giberelinę GA4 plus 7, to jest Novagib albo Gibb plus albo Perlan. Wyjątek stanowią takie odmiany jak Ksenia albo Klapsa, czyli faworytka.
I tutaj w przypadku tych odmian, gdzie obserwujemy umiarkowane kwitnienie albo słabe kwitnienie i dość intensywny wzrost, wyjątkowo w tych odmianach polecamy dodatek do gibereliny tej płynnej, tej o których mówiłem przed chwilą, giberelinę GA3 w postaci tabletek i preparatu Falgro. Tutaj faktycznie te odmiany wymagają jeszcze dodatkowego wsparcia do zawiązania właśnie w postaci tej gibereliny GA3. Także kilka tabletek jako dodatek do gibereliny płynnej, czyli Novagib, Gibb Plus albo Perlan, ale to tylko w tych odmianach. Jeśli chodzi o konferencję, uważam, że w tym sezonie, w takiej sytuacji, jaką mamy, czyli dobre albo bardzo dobre kwitnienie, brak przymrozków, nie ma wskazań do tego, aby zastosować tabletki gibereliny GA3 w konferencji. No, chyba że może jest to jakiś starszy sad na silnie rosnącej podkładce i jest słabe kwitnienie. To owszem, tam również. Więc w tej chwili jako priorytet w gruszach zabieg giberelinowy do poprawy zawiązania, ale również i poprawy jakości, bo już te zawiązki z tych kwiatów królewskich, które są, to również ten zabieg będzie wpływał na podziały komórkowe i również na od razu lepszy start tych zawiązków, lepszą, większą średnicę. Co dalej, jeśli chodzi o ochronę, to wciąż kontynuujemy ochronę zapobiegawczą przeciwko chorobom bakteryjnym. Pomimo tego, że jest ciepło, sucho, ale nadchodzące opady deszczu mogą stanowić zagrożenie i właśnie porażenie przez bakterię Pseudomonas, póki co przez Pseudomonas, ponieważ na erwinię, czy powodującą zarazę ogniową jeszcze takich warunków nie ma, ale będziemy obserwowali tutaj sytuację i informowali Państwa o takim zagrożeniu. Póki co jest to wciąż bakteria Pseudomonas powodująca raka bakteryjnego. Więc według naszych zaleceń kontynuujemy program zapobiegawczy, tym bardziej, że mamy w tej chwili otwarte kwiaty, więc jest to dodatkowa taka sytuacja, otwarte wrota do tych infekcji przez Pseudomonas. Stosujmy rotację, więc wciąż aktualne są i polecane takie preparaty jak Soriale, jak Merplus, jak Wiflo Miedź Bor, ale również możemy już włączyć preparat Luna Care do tej ochrony, więc po prostu stosujmy rotację i zmieniajmy też troszeczkę te związki, te substancje w stosunku do tego, co wykonaliśmy poprzednio, tak żebyśmy nie stosowali kilku zabiegów pod rząd tym samym preparatem.
To jest ochrona przeciwko bakteriom, natomiast jeszcze tutaj choroby grzybowe. Mamy otwarte kwiaty, zapowiadane są opady, więc tutaj również musimy pamiętać o parchu i o szarej pleśni. Więc możemy również wykonać dodatkowo, oprócz tych produktów, które wymieniłem przeciwko bakteriom, dodatkowo możemy wykonać jeszcze zabieg którymś z preparatów opartych na kaptanie i zmieszać go z pyrusem. To będzie też bardzo dobre zabezpieczenie i przed parchem, i przed szarą pleśnią. Jeśli chodzi o zasilanie, o stosowanie nawozów dolistnych, to teraz się wstrzymujemy. Wyjątkiem jest nawóz algowy Maral i tutaj również do poprawy kondycji liści, ale również do poprawy zawiązania jak najbardziej możemy zastosować Maral w mieszaninie z którymś z tych fungicydów, które wymieniłem wcześniej. Natomiast pozostałe inne nawozy będziemy stosowali już po kwitnieniu. Króciutko o nawadnianiu. W niektórych regionach, na niektórych stanowiskach może być już troszeczkę może być niedostatek wilgoci, więc tu szczególnie też w okresie kwitnienia powinniśmy zadbać o to i gruszę też wspomóc nawadnianiem i zasileniem wodą, ale w odmianie lukasówka, która wykazuje dość duże zapotrzebowanie na wapń, to rozpoczynamy już w kwitnienie dokarmianiem lukasówki wapniem odżywczym. Więc do fertygacji tiosiarczan wapnia, czyli CaTs, a dolistnie zabieg nawozem Metalosate Calcium. I taki program, intensywny program wapniowy, można by go porównać do takiego programu, który w jabłoniach stosujemy w Jonagoldach, w Ligolu, w Szampionie. W lukasówce doskonale się sprawdza i zabezpiecza przed wystąpieniem właśnie też chorób fizjologicznych, które później niestety dyskwalifikują owoce z obrotu, z handlu w deserze. Dlatego w lukasówce trzeba pamiętać dodatkowo o zaopatrzeniu w wapń odżywczy. To wszystko w tym komunikacie. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia.